Weszłam do wanny i odpaliłam sobie zapach Happy Birthday i ta świeca została stworzona specjalnie z okazji moich urodzin w zeszłym roku i wszystkim pamiętam, że postawiłam na stole właśnie w zeszłym roku na mojej imprezie urodzinowej ten zapach i w tym roku zrobiłam to samo, także goście mieli taki prezent ode mnie z okazji moich urodzin i naprawdę tak wiele osób zachwycało się tym zapachem. To jest taki przepiękny, perfumowany, damski zapach i palę po prostu cały listopad teraz go, bo właśnie kojarzy mi się tak z moimi urodzinami. Jako że zaraz ruszamy już ze świątecznym klimatem, to do Twinkle wróciła już linia kosmetyczna Christmas Tree. Przepiękna, świąteczna, taka choinka. Uwielbiam ten zapach i właśnie już sobie postawiłam tutaj żel pod prysznic, także wrzucam Wam też link do linii Christmas Tree. Pytacie mnie jeszcze, które zapachy palę poza tym urodzinowym. Amber Noir, on jest tak przepięknie otulający, też bardzo taki, uważam, kobiecy, perfumowany, fajny zapach. On ma tutaj, zobaczcie, poczekajcie. Nuty głowy granat, nuty serca bursztyn, czerwona lilia i nuty bazy wanilia, ambra i piżmo. Naprawdę przepiękny zapach i w ogóle zobaczcie, jakie jest piękne szkło. Czarne, matowe, ze złotym napisem. Vanilla Cashmere to jest również taki zapach, który bardzo fajnie otula teraz na jesień i jest również w pięknym takim sweterkowym, tak mi się kojarzy, sweterkowym szkle szarym z białym napisem. Bardzo, bardzo przyjemny kobiecy również zapach. I tutaj nuty, jakie mamy. Neroli, nuty głowy, nuty serca kaszmir, ambra, nuty bazy drzewo sandałowe, bursztyn, wanilia, bourbon. Wrzucam Wam link, to jest przepiękny. I taki mój klasyk to Pumpkin Spice Latte. I ja się na początku zastanawiałam, pamiętam jak testowałam ten zapach w domu, czy nazwać go pumpkinowo, czy nazwać jako home zapach, bo on mi tak się bardzo podoba do domu. Jest przecudowny. Mamy tutaj nuty głowy cynamon, goździk, gałka muszkatałowa, skórka pomarańczowa, nuty serca dynia, nuty bazy wanilia. I to jest również taki przepiękny, ciepły, otulający zapach.